Okej, jakie jest wasze ulubione miejsce do relaksu?
Ja bym powiedziała, no właśnie Angkor Wat, tam właśnie ym, te wszystkie jeziorka, te, tak? Pamiętasz, gdzie to było dokładnie ten?
No nie, no ja, ja rozumiem, tam jest bardzo fajne, fajne, ale dla mnie na przykład no ja się najlepiej relaksuję w domu.
Mm.
Wiecie co, no tak, tak.
Tak.
Jeśli mam być zupełnie szczery, przy takim życiu, które my w tej chwili prowadzimy, to, to czasami, czasami mówię, czasami bardzo chętnie bym został w domu.
Tak.
Mówię, mam takie...
Mm.
Lubię kręcić filmy dla was, lubię, ale, ale czasami mam takie... Hmm, znowu muszę lecieć, bo, bo muszę... Nie wiem, bo myśmy się zdecydowali na kręcenie tych daily, ale czasami mam takie odczucie, że oj, chętnie bym został w domu po prostu i, i porobił nic.
Mm. Tak, właściwie od trzech miesięcy chyba jeszcze nam się nie udało w pełni obejrzeć filmu tak naprawdę, nie?
Znaczy ja w ogóle nie udało nam się obejrzeć filmu, Ewa, o czym ty mówisz?
Znaczy się chyba pierwsze jakieś dwadzieścia minut wyłączyliśmy, a później to już nie, nie udało nam się, także...
Ale ja, no ta, ale ja, mnie, wiesz, mnie filmy to tak średnio, także...
No ale dobrze, żadnych wiadomości nawet nie <laughs> mamy z Polski czy z newsów, nie?
Ale po co nam wiadomości z Polski?
No, żeby być na bieżąco, nie?
Ewa, żyje, żyje, no ale Ewa, żyjemy tutaj, po co ci wiadomości z Polski? No? Żeby się, żebyś się denerwowała?
No tak. No, no dobrze.
No. Pytanie kolejne, no kolejne. Co doradzalibyście osobom, które planują spędzić dłuższy czas w Siem Reap lub Kambodży? Teraz ja wam powiem, co doradzali, doradzałbym ja osobom, które planują spędzić dłuższy czas w Siem Reap lub Kambodży. Po pierwsze, zaszczepcie się na jakieś tam podstawowe choroby tropikalne. To będziecie się czuli bezpieczniej.
Tak. <clears throat>
Po drugie, nie bierzcie za dużo ciuchów,
Bo się nie opłaca.
bo się nie opłaca. Bo te ciuchy, one są tutaj i tak, tak tanie, że właściwie gdybym ja miał w tej chwili jeszcze raz pakować się do Kambodży, to bym w ogóle ich nie wziął.
Mm. Mm. Tak.
No wziąłbym jakąś jedną parę majtek, czy dwie, trzy koszulki na zmianę i
<laughs> Jedną parę tylko.
no, no wiecie o co chodzi.
Nie, no tak, tak.
No nie wziął, a i zapakowałbym
No, bardzo niewiele i, i inne tylko rzeczy, nie?
zapakowałbym walizkę w zupełnie inny sposób.
Mm.
Po prostu pobrałbym inne rzeczy takie, że jakiegoś głośnika mi brakuje, jakieś co, oczywiście Ewa będzie się śmiała ze mnie, ale to są no nieważne, no, wiedząc, że no dłużej jadę, bym wziął więcej przypraw na przykład, tak? Takich, takich typowo naszych.
Mm, tak.
Tak. No widzisz, jaki ty jesteś mądry, no. Ja nie pomyślałam o tym.
Weźcie gotówkę.
Tak.
Słuchajcie, pieniądze nie jest problem wymienić czy wpłacić do banku. Konto sobie łatwo otworzyć, to nie jest... To, no ty, ty już się rozpycha, bo wysiedzia, wysiedziałaś tu dziurę, to wpadam teraz.
A ty się roz... <laughs> No to właśnie ja też zjechałam tutaj.
No to
Mm.
opłaty, no, to jest moje doświadczenie, nasze doświadczenie. Słuchajcie, takie, takie firmy jak Revolut na przykład czy coś, one mają ograniczenia tych wypłat z bankomatu miesięcznych.
Mm.
I człowiek by chciał wziąć więcej sobie tych pieniędzy i wpłacić tutaj na konto, na którym operuje, a są tam jakieś ograniczenia, albo, albo się płaci, czy jakieś później te karne odsetki od tego, czy coś tam.
Mhm. Mhm.
Przesyłanie pieniędzy może nie jest ekstremalnie drogie, ale jest, ale kosztuje.
Mhm.
Tak? Jest to coś takiego, co, co człowiek sobie myśli, hmm, hmm. No wiesz, no, no jak jesteś przyzwyczajony do wysyłania pieniędzy darmowo, no tak jak myśmy mieli w Wielkiej Brytanii, to nagle, nagle nawet taka opłata, mówię, no za przesłanie tysiąca dolarów, ile nas kasowali?
Mm. Tak.
dwanaście, piętnaście?
dwanaście.
No, no jakieś tego typu rzeczy.
No.
No to, to takie mieliśmy odczucie, może nie, że byliśmy oszukani, ale takie hmm, hmm.
Mm. Tak.
Dlatego mówię, teraz jakbym jechał, to na przykład wziąłbym dużo więcej gotówki ze sobą, po prostu. Takiej gotówki, którą po prostu od razu założę konto, wpłacę sobie i, i już, żeby, żeby nie mieć tych takiego poczucia hmm, niesprawiedliwości za to, że płacę za, za, za przesyłki.
Mhm. Mm.
Co, coś jeszcze?
Tak. Nie ma sensu brać za dużo leków, ponieważ lekarstwa można tutaj kupić. Nie trzeba mieć żadnej recepty tak naprawdę i można wszystko dostać. Antybiotyki, leki przeciw, na, na, na cholesterol, na, na wszystko właściwie.
No wszystko jest.
Także nie ma, nie ma sensu, żebyście brali tam za dużo leków też, bo to zajmuje miejsce w walizce, a to jest zupełnie niepotrzebne.
Wszystko jest, tak.
Co tam masz jeszcze takiego?
Czekaj, no i czy, czy coś jeszcze możemy doradzić?
Mhm.
doradzić? Aha, no wiele rzeczy, słuchajcie, jesteście sobie w stanie załatwić sami, także takie rzeczy na przykład jak, jak słuchajcie, otworzenie konta czy coś, to nie musicie robić przez agencję żadną, przez nic.
No tak.
Podstawowy, podstawowy język angielski, ubezpieczenia czy coś tam.
Otworzenie konta czy ubezpieczenia. Tak.
Jesteście to sobie w stanie ogarnąć sami, to nie jest coś, co, co ktoś wam musi załatwić i coś tam, bo wiadomo, bardzo często to, to mówię.
Tak.
No są to firmy, które robią to usługowo po prostu. Ja rozumiem, że ktoś chce zarobić, ale, Ale mówię, to jesteście sobie w, sta- w stanie sami zrobić, tak?
Tak. Tak. Dokładnie. Jeżeli nie będziecie mieć jakiś, jakiś problem z tym, no to wtedy się zwróćcie do jakiejś firmy, ale spróbujcie sobie sami załatwić jakieś rzeczy, które tam potrzebujecie, bo to, bo to będziecie mogli w stanie, y, mogli sami sobie rozwiązać ten problem.
No mówię, jak się, jak się coś nam jeszcze nasunie, to może wspomnimy, ale dobra, kolej, o tu, hu, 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 hu.
Mhm. Mm, tak.
To chyba, nie pamiętam, to chyba Statkowa nam zadała takie pytanie, wiesz? Jakie macie plany na biznes w Kambo? Za co chcecie się utrzymać? Jakie plany?
Znaczy mamy, ja, ja mam, ja mam kilka takich planów w głowie.
Mhm. No szybko, szybko, bo ludzie czekają.
Ja mam kilka takich planów w głowie. Do końca nie chcę na razie jeszcze nic mówić, zdradzać, ponieważ muszę wszystko ogarnąć sobie dookoła i wtedy dopiero będę mogła coś powiedzieć. Ale ogólnie z takich rzeczy to, to właśnie pomyśleliśmy sobie, że znaczy tak, z mojej strony ja zawsze chciałam mieć kozy.
No to jedź, jedź, jedź.
Ja zawsze chciałam mieć kozy i chciałabym mieć farmę kóz na przykład.
Dobrze.
Tylko jest jeden problem, nie wiadomo, kto będzie te kozy doił. No dobrze, Alan stwierdził, że on nie będzie doił kozy, no ale w każdym bądź razie można
Znaczy w ogóle Ewa mówi, że Alan będzie cymbalił kozy. To, to, ja zawsze twierdzę, że, że cokolwiek to znaczy, ja nie wiem co znaczy, bo to myślę, że ma pod pojęciem dojenie, ale to jest tylko w domyśle, bo ja się zawsze dowiaduję, no Alan, jak będziemy mieli farmę, to będziesz kozy cymbalił.
cokolwiek to znaczy. No dobrze. Dojenie.
No.
No dobrze, w każdym bądź razie chciałabym mieć kozy. To jest takie jedno z moich takich marzeń. Czy będę mieć, czy nie, to nie wiem, ponieważ to będzie zależało od tego, czy znajdziemy odpowiednie miejsce i czy będę na tyle odważna, żeby, żeby prowadzić sobie jakąś farmę wśród na przykład węży i skorpionów.
No dobra, to jest taki twój plan, a teraz ja troszkę bardziej poważnie ludziom odpowiem, bo widzę, że ty sobie żarty stroisz tylko.
No. No to powiedz ty swój plan.
No jaki ja mam plan? Po pierwsze, słuchajcie, jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że my nie musimy otwierać biznesu w Kambodży. Po prostu. Myśmy się do tego wyjazdu naprawdę dosyć solidnie przygotowywali. I, i nie musimy, nie musimy otwierać w Kambodży biznesu, żeby, żeby tutaj sobie po prostu normalnie żyć.
Mm.
Oczywiście chciałbym jakiś biznes otworzyć, tak? No, ale będzie to taki biznes, słuchajcie, który, który ma nam dawać przyjemność.
Mhm.
Ja nie muszę się na nim dorabiać. Byłoby fajnie, jakby on by się bilansował na zero właściwie, tak?
No, żeby mieć zajęcie, żeby mieć co robić i, i...
Tak, no słuchajcie, takie nic nie robienie, no już do końca życia to nie wiem, czy, czy mnie bawi.
No. Tak.
Już mnie tak szczerze mówiąc trochę tutaj te owsiki, że...
Dlatego ja mówiłam, że to jest takie moje marzenie, które zawsze miałam i to, to jest posiadać kozy. To jest... To może, no, no zobaczymy.
Znaczy nie wiem, ja myślałem bardziej, słuchajcie, jakąś taką nastrojową kafeterię, a może w której będzie na przykład dużo książek, że ludzie będą mogli sobie...
Z kozami.
Nie, bo kozy mi zeżrą książki. Gdzie ludzie będą mogli sobie posiedzieć, poczytać książki, pograć w szachy, czy jakieś tego typu rzeczy, wiecie. Jakaś cichutka nastrojowa muzyka. Czy jakiś mały hotelik, guest house'ik. To mówię, to nam się nie musi, mówię, to nie chodzi o to, żeby, żeby na tym zarabiać jakieś pieniądze wielkie czy coś tam. Żeby po prostu mieć zajęcie, tak?
Hmm.
Lub cokolwiek, lub tak, lub tak naprawdę cokolwiek, co nas będzie bawiło, to, to będziemy robić. No może, może coś innego, może to, a, a może farma kus, a może hodowla awokado, a może, no, no nie wiem, no po prostu nie wiem.
Zobaczymy.
No mówię, jesteśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że, że po prostu jak będziemy chcieli, to będziemy robili, ale nie musimy.
Będziemy żeglować po Mekongu.
Dokładnie. Jakie plany? Aha, to już było. Czy zarabiacie na YouTube? Słuchajcie, nie dostaliśmy żadnej wypłaty z YouTube jeszcze, także ciężko nam powiedzieć, czy zarabiamy na YouTube.
No.
Myślę, że nie. Jeśli mam być zupełnie szczery, to jeżeli byśmy policzyli wszystkie, ko- nie mówię tutaj o kosztach utrzymania się, bo to są, to są koszty takie zupełnie naturalne, no musimy tutaj żyć, tak?
Hmm.
Ale gdybym miał uczciwie zbilansować wszystkie wydatki związane z YouTube'em, amortyzację sprzętu i tych innych rzeczy, myślę, że, że sporo dokładamy do YouTube'a, a nie, a nie na nim zarabiamy. Nawet, no mówię, myśmy jeszcze żadnej wypłaty z YouTube'a nie dostali. Coś tam na pewno dostaniemy w pewnym momencie, ale, ale czy to będzie dużo, czy to będzie mało? Myślę, że to będą jakieś grosze zupełnie.
No. A ciężko powiedzieć na razie, bo, bo jeszcze nie dostaliśmy.
Na razie jest to dla mnie abstrakcyjna suma, jak może w następnym Q and A odpowiemy na to pytanie, bo
Kiedy zaczniecie Żebro Life?
kiedy zaczynamy Żebro Life Ever?
Data donata będzie?
Data donata. Ludzie mają, to dadzą.
A będziemy zbierać na co?
Nie wiem, nie wiem jeszcze na co będziemy zbierać i nie wiem, czy w ogóle będziemy zbierać.
Albo nie, zrobimy jakiś taki abstrakcyjny cel zupełnie.
Dobra.
Miliard dolarów, żebyśmy...
To kiedy robimy?
Marzyć trzeba umieć. Po milion dolarów na twarz, co Ewa?
No, ale tam jest pytanie kiedy zaczniecie?
A kiedy? No słuchajcie, i myślę, lada dzień poniedzieli, to jest bardzo...
Lada dzień poniedzieli. <laughs>
Lub na świętego Dygdy, tak? Nie, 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 zaczniemy. Na pewno zrobimy dla was live'a. Ja właściwie mam już wszystko ustawione, bo nawet wczoraj siedziałem z Adamem, on mi trochę pomagał ustawiać, także, także właściwie możemy już odpalić te donaty.
Mm.
Chyba nawet, no nie donaty, możemy odpalić live'y. Chyba nawet, jeśli dobrze pamiętam, to Adam poustawiał wszystko, żebyśmy mogli nawet mieć te głosowe donaty, że tam ktoś, ktoś mówi.
Tak? U, bajer taki <laughs> będzie, tak?
Taki bajer, no tak jak wszyscy, no jak to. A kiedy? Może w przyszłym tygodniu nawet. Pod koniec, co? Jakiś piątek, sobota.
Boże, ty mnie stresujesz. No. Zobaczymy.
E, tak, znaczy nie będziemy, słuchajcie, od razu mówimy, nie będziemy siedzieć, nie będziemy zaczynać live'ów o godzinie dwunastej w nocy i siedzieć przez pięć sześć godzin. To, to, na, na to raczej nie liczcie.
No tak z godzinę może, ale to nie, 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 nie wiem czy...
Ale to też nie o dwunastej. Ja myślę, że będziemy trochę wcześniej zaczynać.
Mm.
No zobaczymy, zobaczymy, ale jest to w planach.
No.
No,
Co robiliście przed przyjazdem do Kambodży?
towarzyszko Ewo, co robiliście?
Okej, dobrze, to tak.
Pipko z P R-u. E, z, H, z H R-u, przepraszam.
<laughs> Chciałam z H R-u, tak. Chciałam powiedzieć, że niestety y, nie pracowałam w H R. Może jestem pipka, ale nie, <laughs> ale nie pracowałam w H R. Ale ch- chciałam powiedzieć, że mm, jestem pielęgniarką. Y, pracowałam w Anglii od dwudziestu lat. Tak, dwadzieścia, dwadzieścia, no.
Tak. Całe życie pracowałaś jako pielęgniarka, kochanie.
No, ale że w Anglii nie ostatnio. No, całe życie jako pielęgniarka właściwie, no ale w Polsce też.
No, w Polsce pracowałaś jako pielęgniarka, przyjechałaś do Anglii, pracowałaś jako pielęgniarka.
Tak, tak.
Tak? Jeżeli chodzi o mnie, no ja, ja zawsze się zajmowałem poligrafią, też całe życie właściwie. W jakichś drukarniach pracowałem, w jakichś agencjach reklamowych, jakieś tam takie studia różne graficzne. No, no. I właściwie to, co robiłem w Polsce, przyjechałem do Wielkiej Brytanii i, i robiłem to samo właściwie, tak?
<laughs> Czyli nudne.
Nuda.
Nuda taka, nie?
Nuda, tak. No, nuda, po prostu nic wielkiego. Robiliśmy, Ewa była pielęgniarką, ja się zajmowałem poligrafią, grafiką, jakimiś projektami folderów, gazety, foldery, plakaty, no do tego typu rzeczy po prostu, tak?
No tak. Tak.
Co robiliśmy przed, tak, no to to robiliśmy przed przyjazdem do Kambodży po prostu.
Mhm.
Czy macie oszczędności lub nieruchomości w U E?
No, no tak, no mamy oszczędności, mamy, mamy jakąś tam formę zabezpieczenia majątkowego też, także,
Słuchajcie, nie powiemy wam sum, nie powiemy wam niczego.
także no tak.
Tak, mamy oszczędności. Mamy oszczędności. Myślę, że jak... Słuchajcie, no my już mamy swoje lata, my nie jesteśmy nastolatkami. Jako ludzie w takim wieku, pracujący od właściwie przez całe swoje życie, przez długi czas w Wielkiej Brytanii, no to tak, zebrały nam się oszczędności. Tak, mamy nieruchomości, mamy w Unii Europejskiej, tak, mamy, mamy. I, i co więcej możemy powiedzieć? Tak, mamy, mamy to wszystko.
No to wszystko, no.
No, no co, co więcej mamy wam powiedzieć?
No jak długo przewidujecie, że starczą wam te oszczędności?
Słuchajcie, oszczędności, e, oszczędności starczą nam na bardzo długo. Na bardzo, bardzo długo. Szczególnie, że nie żyjemy z oszczędności.
<laughs> Dokładnie. Gdziekolwiek, gdziekolwiek i macie do czego wracać.
Czy jak długo starczą wam oszczędności? Tak, tak. My nie żyjemy z oszczędności, więc nasze oszczędności, nasze oszczędności starczą nam na bardzo długo, tak?
Tak. Yy,
Czy macie gdziekolwiek do czego wracać po nieudanym projekcie przeżycia z YouTube'a?
z YouTube'a. Znaczy jeszcze nie żyjemy z YouTube'a i nie wiem, czy to będziemy żyć, ponieważ nie dostaliśmy jeszcze wypłaty żadnej.
Znaczy, no,
<laughs>
znaczy słuchajcie, no to znowu, znowu to właściwie się trochę, trochę powtarza.
Um,
Tak, mamy gdzie wracać. Niezależnie czy do Polski, czy do Wielkiej Brytanii. Mamy gdzie wracać, tak? Mamy, możemy sobie wracać do Europy, nie ma to nas najmniejsze, najmniejszego problemu. E, nie mamy tak, nie, nie mamy i nigdy nie mieliśmy takiego projektu, żeby przeżyć z YouTube'a, także on się, on się nie może nie udać.
mhm. <laughs> Dokładnie.
Po prostu, bo takiego projektu nigdy nie było. E,
Jak zmieniło się wasze postrzeganie Kambodży od czasu przeprowadzki?
hmm. Zmieniło się, słuchajcie, zmieniło się. Ja wam, bo ja nie, ja nie wiem, bo mówię, słuchajcie, no zmieniło się moje postrzeganie takie, że albo może nie będę lepiej o tym mówił.
No to nie.
No to nie.
Jak radzicie sobie z codziennymi wyzwaniami, takimi jak dostęp do opieki zdrowotnej czy załatwienie formalności? Ym, staramy się komunikować w języku angielskim. Jeżeli ktoś nie mówi po angielsku, na pewno ktoś się znajdzie w jakiejś firmie, kto mówi. A jeżeli już jest taka, taka sytuacja, że nie ma nikogo, z kim się można porozumieć, no to właśnie jest Google Translator i wtedy się można z każdym porozumieć. Um, chociaż czasami to może być ciężko, nie?
No poza, no poza tym, słuchajcie, no to jest takie pytanie, no jest jakie jest, ale ja wam powiem tak, no, no sami widzicie, jak sobie radzimy z tymi trudnościami.
Mm.
Przecież my właściwie codziennie kręcimy filmy i pokazujemy to, co robimy.
Mm.
Także jeżeli idziemy do szpitala, to jesteśmy w szpitalu i widzicie, jak to, jak, jak, jak to wygląda mniej więcej.
Tak.
Jak zamawiamy jedzenie, to, to widzicie, jak zamawiamy jedzenie. Jak kupujemy w sklepie, to widzicie, co kupujemy w sklepie. Jak rozpruł mi się zamek w torbie, czy, czy coś tam, no to, no to widzieliście, jak poszliśmy to robić. Także myślę, że także wiecie, no, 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 no nie wiem, co mam więcej powiedzieć.
I się dogadać, nie?
No po prostu nie wiem, bo to jest pytanie, które załatwianie formalności nie ma za bardzo załatwiania formalności.
No.
No dogadujemy się.
No wiza, no z wizą też po angielsku każdy, dużo osób mówi po, po angielsku, także nie ma problemu.
Tak. Mam kolejne pytanie, które jest dosyć zabawne. Jak wygląda wasz typowy dzień w Kambodży?
Wstajemy rano.
Tak, wstajemy rano, dobrze.
Tak, ty siadasz od razu, właściwie można powiedzieć, że ty siadasz do komputera i starasz się y, załadować, tak?
Znaczy nie, no wstajemy rano i pijemy kawę.
No dobrze, no to dobrze. Wstajemy rano, pijemy kawę.
Pijemy, ja siadam do komputera, albo kończę montowanie filmu, najczęściej on jest zmontowany, na przykład go ładuję na, na coś tam, jeszcze robię jakieś opisy, coś tam odpowiadam na komentarze, które się pojawiły.
Ty...
Ewa w międzyczasie bardzo często przygotowuje śniadanie.
Mhm.
Nie zawsze, bo czasem jeździmy, to widzicie, co...
Mhm.
To jak to wszystko jest ogarnięte, no to albo jemy śniadanie, albo, albo wychodzimy na to śniadanie. No i, no i co dalej?
Mm.
No dalej pff, sami widzicie na filmach, co robimy codziennie. Tak mi się wydaje.
Tak, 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 tak wyglądają nasze dni.
Tak, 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 tak wyglądają nasze dni. Słuchajcie, dużo czasu. Ja, ja powiem tak. Dla nas YouTube stał się właściwie w pewnym sensie pracą na pełny etat, tak? Bo, bo, bo rzeczywiście my wstajemy, robimy, wie, wiecie, trzeba te filmy zmontować.
Tak.
To nie jest wcale takie proste, że tam człowiek siada, pyk, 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 pięć minut i to jest zmontowane.
Mm, tak.
To są, że tak brzydko powiem, to są naprawdę du-, dupo godziny do wysiedzenia. Przynajmniej, no, tak mi się wydaje, że...
To trzeba wymazać, wypipować. Pi.
E, I mówię, no to, to, to są rzeczy, które zajmują na, nam czas. Później, słuchajcie, e, tak się mówi o nakrę-, nakręcenie tych filmów.
Tak.
Słuchajcie, to jednak trzeba z tą kamerą polatać. Polatać i wie, wiecie, no To jest codzienne życie.
Tak.
Jeżeli kręci się codziennie, my się zastanawiamy, czy, czy nie, nie przejść na jakiś system, że co któryś dzień będziemy wrzucać filmy. No nie wiem, no na razie kręcimy codziennie, mi to sprawia dużą przyjemność, ale to nie, to nie, to nie jest łatwe.
Mm. Tak, to nie jest łatwe.
Nie, nie jest łatwe i rzeczywiście jest to praca.
Tak, i często jest tak, że na przykład się okazuje, że no niestety nam zabrakło minut, albo że ten film będzie bardzo krótki, więc trzeba jeszcze polecić, dograć coś ewentualnie.
Tak, tak, zdarzają się takie sytuacje.
Dlatego, no, no, dlatego właśnie też się wzięła ta cała akcja z, z policją, która tam zatrzymywała, ponieważ wyszliśmy zupełnie właściwie w nocy i zauważyliśmy tą akcję też no, zupełnie przypadkowo.
Tak, i no, no są sytuacje, że się okazuje, że ten, no dobra, co ma...
Także no,
Czy myśleliście o powrocie do Europy, czy planujecie zostać w Azji na stałe?
um, nie wiem, ja, ja nie wiem, co będziemy robić. Na razie jesteśmy tutaj, a co będzie dalej, co będzie za pół roku czy za trzy miesiące, to, to nie wiem, bo, bo to będzie zależne, zależy, będzie zależało od wszystkiego, od na przykład od zdrowia, od wszystkiego, co tam możliwe.
Też nie mam pojęcia.
No, różne sprawy, różne problemy mogą ściągnąć nas do Europy i no, czekamy.
Znaczy ja podejrzewam, jeśli ja mam być zupełnie szczery, słuchajcie, tak, przyjechaliśmy do Azji, żeby zostać na stałe, aczkolwiek najprawdopodobniej, gdybym miał wybierać, jeżeli będziemy mieli lat
Mhm. Mm.
siedemdziesiąt, powiedzmy, jeżeli dożyjemy do tego wieku, tak?
Aha, ja nie pomyślałam o tym, no, no rzeczywiście, no. Tak, masz rację też.
To być może wrócimy do Europy, tak? Bo jednak byśmy chcieli mieć Ewo, bo jednak byśmy chcieli, no nie, no nie wiem, no, no słuchajcie, może do tego czasu się tak zżyjemy z tym krajem, że nigdy nie będziemy chcieli wracać do tej Europy.
Mhm. Mhm.
Na dzień dzisiejszy, tak jak sobie to wyobrażam, to powiedzmy żyjemy przez następne dwadzieścia lat tutaj, tak długo jak człowiek będzie sprawny, jak coś tam, a jak już rzeczywiście będzie potrzebował opieki, to że wracam do Europy.
Mhm.
Tak sobie to wyobrażałem zawsze. Jak będzie, nie wiem, bo być może się zupełnie sytuacja zmieni i, i być może jutro będę jechał do Europy, tak?
Mm. Mm. Zobaczymy. No mówię, no ciężko, no są różne sytuacje, które mogą nas gdzieś tam ściągnąć do, do Europy, ale na razie jesteśmy tu.
Ale tak, na, przyjechaliśmy na stałe, ja bym to określił na, na stałe lub bardzo długo. Może jeżeli nie na stałe, to na bardzo długo. Słuchajcie, niekoniecznie do Kambodży, bo być może się przeprowadzimy do Tajlandii, być może gdzie indziej, tak?
Mm. Już nas nie było jeszcze w Tajlandii, w Wietnamie, w Laosie. Ja bym bardzo chciała pojechać do Birmy, ale na razie tam no niestety nie można pojechać. Jest tam zbyt ryzykowne, żeby tam się zawitać. Myślałam też o Malezji, żeby gdzieś tam wpaść na jakąś chwilę. Filipiny.
Filipiny, tak, tak, tak.
Mm. Także zobaczymy. No jesteśmy tutaj i stąd jest dużo bliżej.
Na pewno chciałem do Nowej Zelandii, Ewa, skoczyć, bo jak tu już jesteśmy, to też nie jest tak daleko, no.
Tak, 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 tak. Mm.
A w Australii też żeśmy nie byli, no.
No też nas nie było tam. Jakie jest największe, jakie największe różnice?
Największe różnice zauważyliście w życiu w Kambodży w porównaniu do Europy?
Zobacz.
Yy, tutaj się bardzo szybko robi ciemno.
Ale to Ewa jak wszędzie, w każdych tropikalnych krajach.
O godzinie piątej, szóstej już jest ciemno i to gdzieś rzutuje, tak szczerze mówiąc, na mnie. Ym, jeżeli chodzi o różnicę w tym, no na przykład dużo łatwiej spłacić telefonem. W każdym miejscu można telefonem zapłacić, obojętnie czy to jest to pan tuktukarz, czy, czy pani w sklepiku tu, tuż za rogiem.
No nie, no Ewa, ja tutaj też, ja, nie, jest inna forma płatności.
No możesz sobie zapłacić. No masz ten A B A cały, tak?
Ale jest inna forma płatności, ale w Europie też wszędzie zapłacisz, kochanie, telefonem. Gdzie nie zapłacisz telefonem?
Mm. Myślisz, że k-, jakaś pani taki straganik, co ma, to też będzie miała w Polsce?
Tak.
A B A, znaczy nie A B A, a tylko ten?
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
No nie wiem, ja, ja nie wiem, bo, bo już...
Długo nie mieszkasz w Polsce, ale nie, ja myślę, że, że w tej chwili już wszędzie można. No, ja nie wiem, na ryneczku pewnie... Aha, no może nie, bo nie wiem. Słuchajcie, to raczej wy będziecie wiedzieć. Ja nie wiem, czy na przykład jak się pójdzie na jakiś taki mały ryneczek i tam siedzi taka babcia, co ma te parę ziemiaczków i, i trzy marchewki od siebie z, z ogródka, czy można jej zapłacić telefonem.
Mm.
A tutaj można.
Mhm, tak.
A tutaj można, bo ta osoba będzie, będzie akceptowała płatności telefonem, tak?
Tak, tak.
Co wie...
Kartę, słuchajcie, kartę bankomatową można, do, do banku można w ciągu pięciu minut wyrobić.
Tak, tak, to też, też mnie zaskoczyło, że, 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 że w banku...
To jest bardzo, tak, duża różnica. Um, co jeszcze takiego?
No co jeszcze?
No mówię, są plusy i minusy też.
Pamiętasz, pamiętasz tą dziewczynę, z którą żeśmy się spotkali na przykład? Yy, ja wiem, że jak mi w Polsce czy, czy w Wielkiej Brytanii wciągnęło kartę do bankomatu, to było pozamiatane już po prostu.
Mm.
To już trzeba było wyrobić nową i to wszystko, bo to odzyskanie tej karty z bankomatu było niemożliwe.
Mm, tak.
Tutaj jednej z naszych widzek wciągnęło kartę do bankomatu i ogarnęliśmy to bardzo szybko, w ciągu dwóch godzin.
Tak. Mm.
I to nie był bankomat przy banku, zaznaczam. To był jakiś bankomat na mieście.
Tak.
W ciągu dwóch godzin udało się tą kartę odzyskać bez, bez najmniejszego problemu.
Mhm. Tak. To była kwestia tego, że dziewczyna poszła do banku, tego banku, z którego był ten bankomat.
Komat zgłosiła i oni musieli stamtąd wysłać kogoś, odebrać.
Tam zgłosiła i ktoś tam podjechał.
No jest, słuchajcie, jest na pewno dużo różnic. Jest na pewno dużo różnic, ale to właściwie byłaby znowu pogadanka na,
Mhm. Tak, to jest dużo i, i plusów, i minusów. No to są takie, no.
na dwadzieścia trzydzieści minut opowiadania o tym, jakie są różnice. Słuchajcie, najlepiej przyjedźcie i zobaczcie.
Także napiszcie w komentarzach, jakie pytania ewentualnie byście chcieli nam zadać.
Aha, no tak, jakbyście mieli więcej pytań, no to, to oczywiście piszcie, piszcie w komentarzach.
Mhm.
My postaramy się albo odpowiedzieć na nie pod filmem, albo
Albo zrobić następnego Q and A.
Albo zrobić następnego question and answers, tak że wiecie.
Mm.
No i po raz kolejny prosimy Was o subskrypcję, łapki w górę, wciskanie dzwoneczków, komentowanie, szerowanie naszych filmów, żebyśmy się rozwijali.
Lajkujcie. Tak. Jesteśmy dostępni na TikToku oraz na YouTube.
Pewnie gdzieś...
Także zobaczycie nasze shortsy też.
Tak, no jakby, jak, jak, jakbyście, jakbyście przyjeżdżali, to dawajcie znać.
No.
Jesteśmy.
Z chęcią się zobaczymy.
Tak, także, także co? Myślę, że skończymy to na dzisiaj i, i kochani, trzymajcie się.
Tak? Powodzenia i do zobaczenia jutro.
Na razie.
<laughs>